Raz. I teraz jak mam, mam pozycję?
Neutralny.
A. Jak przejść?
Okej. Źle zablokowałem. Też jest. Okej. Czyli do grapplingu mogę przejść po prostu.
Bardziej.
Mhm.
Dlaczego się obroniłem?
No cofnąłeś.
Nie. Bo w momencie, jak ty zrobiłeś tu,
Mhm. A, widzę.
czujesz?
Okej.
Zmieniłem układ na mieczu, naciskając i cię lekko przepychając.
Mhm. Rozumiem.
Dobrze. Aha.
No. Ty masz silniejsze. Już na
Nawet nie miałeś za bardzo jak mnie chwycić, bo ja cię wsadziłem ci w rękawicę.
No, no. Okej. Ty potrafisz kontrolować.
Dalej. Dalej, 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 dalej. Bo normalnie, jak masz e, ring, to zaczyna się w takiej odległości mniej więcej, bo startujesz z końca.
Aha. Rozumiem.
I za każdym razem jest podejście i dopiero wtedy zaczyna się runda.
Okej.
Więc masz tak. Trochę ryzykowne.
No.
Zrobiłeś bez niku. Dalej. Za blisko zaczynasz.
Okej.
Jak chcesz turniejowo, to musi być taka odległość. Dwa razy mogłem cię uderzyć.
Aha.
Maski wtedy trzeba założyć.
Maski.